Nigdy wojen! Nigdy fauli! Nigdy wojen! Nigdy fauli! Nigdy wojen! Nigdy fauli! Nigdy wojen! Nigdy fauli! Nigdy wojen! Nigdy fauli!
Znany społecznik pan Ryszard Perlka, inicjator dzisiejszego turnieju piłki nożnej.
Może nie inicjator, lepiej by pasowało pomysłodawca, bo całą inicjatywę to przyjęła pani dyrektor i animator, a konkretnie Szkoła Podstawowa numer 10 imieniem Bolesława Zwolińskiego w Sieradzu.
Pod jaką nazwą jest dzisiejszy turniej?
No po prostu zaproponowaliśmy taką nazwę: Nigdy więcej wojen, nigdy więcej fauli. Jest to taka forma wychowania patriotyczno-sportowego. I w związku z tym zaproponowałem pani dyrektor i animatorowi, aby przeprowadzić taki turniej szóstek dla szóstych klas. No i dzisiaj właśnie te szóste klasy rywalizują w takim turnieju pod hasłem Nigdy więcej wojen, nigdy więcej fauli.
Ta młodzież niewiele wie o wojnie i o czasach wojny. Czy w ten sposób przybliżamy im tą historię?
Trzeba im przybliżyć, bo nasze pokolenie, po prostu mówię o swoim pokoleniu, zostało oszukane o tym dniu i nigdy nie mówiono. A teraz już się mówi otwarcie. A jednak trzeba pamiętać, że to był dla nas cios w plecy 17 września i nie powinniśmy i nie wolno nam zapomnieć tej dnia. I w związku z tym chcielibyśmy w jakiś sposób przekazywać tę część historii młodemu pokoleniowi. No najlepszą placówką jest szkoła i tu pani dyrektor już zadbała o ten wymiar taki promocyjny tego turnieju, no i ewentualnie nawiązania do tamtych dni.
Pani dyrektor, wychowanie patriotyczne przez sport. Taka forma jest dobrą formą?
Myślę, że najlepszą, bo na akademii często dzieci, no może powiedzmy nie do końca są w stanie wszystkie treści wychwycić, bo to takie troszeczkę dla nich nudne. Natomiast jeżeli ważne wydarzenia w historii naszego kraju podkreślimy przez zawody sportowe, przez ruch, przez aktywność, myślę, że zostanie to głębiej w pamięci naszych dzieci. No, przykładem jest dzisiejszy turniej w rocznicę agresji Związku Radzieckiego na Polskę. Ich piękne hasło, które dzieciaki wznosiły: nigdy więcej wojen.
Czy nie uważa Pani, że można by to zrobić cyklicznie i zainteresować inne szkoły, żeby po prostu stało się to takie bardziej powszechne, a nie wewnętrzne, tak by można to nazwać?
No tak, zawsze się zaczyna od małych rzeczy. Coś tam próbuje się na własnym podwórku na próbę po to, żeby potem się rozrosło. Dobry początek jest. Mam nadzieję, że w przyszłym roku wystąpimy z inicjatywą do innych sieradzkich szkół i mamy już obiekt, na którym możemy takie turnieje rozgrywać, więc wszystko przed nami.
Myślimy również o kolejnym turnieju, żeby uczcić Święto Niepodległości. Tutaj pan Ryszard Perka, z którym współpracuję w tym zakresie, już mi podpowiada i myślę, że jest to świetny pomysł, że turniej jedenastolatków w 11 listopada. No myślę, że ten pomysł chwyci, że dzieci będą chciały, że zainteresowanie będzie. No a kiedy zobaczymy, że nam to wychodzi, że potrafimy to robić, no być może rodziców zaprosimy też do kibicowania, do tego, żeby w takim szkolnym, powiedzmy, może nie, żeby w narodowym święcie w wydaniu szkoły wzięli udział.
Jak wykorzystywane jest boisko Orlik przez młodzież?
No cóż, widać, to chyba gołym okiem widać i mieszkańcy widzą, że boisko cieszy się dużym powodzeniem. Do godziny 16 są dzieci i młodzież szkolna i dokąd pogoda sprzyja, to na każdej lekcji są tutaj zajęcia, a po godzinie 16 i w weekendy korzystają mieszkańcy Sieradza, no i też jest duże zainteresowanie, więc cieszymy się, że taka forma spędzania wolnego czasu, myślę, że jest to najlepsza profilaktyka i to, co najlepszego możemy dla młodzieży zrobić.